Jakiś czas temu pokazywałam Wam, jak robię naklejkę kaktusa, a teraz zrobimy jakiś nowy projekcik. Przydadzą się etykiety samoprzylepne. Przyda się ołówek z gumką oczywiście, to podstawa. Cienkopisy kreślarskie i cały zestaw różnych kolorów markerów alkoholowych. Jeżeli nie macie markerów alkoholowych, to możecie spróbować wodnymi. Ja nie próbowałam. Ten papier bardzo dobrze przyjmuje markery alkoholowe. No i zaletą markerów alkoholowych jest to, że nie zostawiają takich przejść twardych. Można je elegancko zblendować, czyli tak wymieszać na piękny gradient. A jaki dzisiaj projekt? No rozkoszne, pyszne, słodkie, <laughs> cudowne lody na patyku. Takie trochę w stylu kawaii. Zrobiłam już tutaj dwa małe projekciki, szybciutko. I teraz robię obrys cienkopisem Pigma Micron rozmiar trzy. Tak tylko, żeby zaznaczyć, gdzie są linie i żebym mogła wymazać ołówek i wszystko pokolorować markerem alkoholowym. Wszystkie pozostałości z gumki na bok i można zabrać się za kolorowanie. Ja wybrałam na ciałko <laughs> tego loda, na tą bazę, kolor brzoskwiniowy. Także powiedzcie mi, jakiego smaku jest ten lód? Brzoskwiniowy, waniliowy, albo jaki smak najbardziej lubicie. No ale dobrze, wracając do kolorowania. Jak koloruję, jak wypełniam tutaj te miejsca, staram się jak najmniej dotykać tego obrysu, żeby mimo że ten cienkopis jest przeznaczony do markerów alkoholowych, ale żeby uniknąć jakichkolwiek smug spowodowanych przez jednak rozpuszczenie się tego tuszu, no bo tak się zdarza czasami, jak za dużo się, mar- nie markera, tylko jak za dużo się położy cienkopisu, to ten marker potrafi niewyschnięty cienkopis jeszcze rozciągnąć, także staram się tutaj unikać tego. Poza tym trzymanie się linii jest jak najbardziej wskazane, żeby kolorowanie było ładne, a nie takie niechlujne. Żeby te moje lody były bardziej takie trójwymiarowe, a nie płaskie, to robię jeszcze cieniowanie, także używam tutaj dwóch różnych odcieni, bo markery alkoholowe, jeżeli się położy jedną warstwę na drugą, to one automatycznie stają się ciemniejsze, no ale czasem jest to niewystarczające, więc warto użyć jeszcze dodatkowego innego koloru, żeby ten cień taki uzyskać.
No i wymyśliłam sobie, że jeden lód będzie miał polewę niebieską, drugi będzie miał polewę różową. Oczywiście to wszystko kwestia naszej wyobraźni, co sobie wymyślimy. Cały czas powtarzam, ogranicza nas tylko wyobraźnia. Powiedzcie mi, jakie sobie smaki tych polew wyobrażacie. Jedna jest niebieska, druga jest różowa, jedna jest smerfowa, druga jest gumą balonową. <laughs> A może macie inne pomysły na smaki tych polew? Tutaj też wprowadzam dodatkowe kolory i tutaj trzy kolory są, żeby ta polewa też nie była płaska, no bo jedna warstwa koloru no, daje taki efekt pokolorowany tylko. A ja chcę, żeby to jednak było takie żywsze, takie bardziej trójwymiarowe, więc dodaję jeszcze tutaj te cienie ciemniejszym kolorem i jeszcze potem wprowadzę jeden ciemniejszy odcień na krawędzie, gdzie ten cień będzie jeszcze większy, także to jeszcze bardziej ta polewa stanie się trójwymiarowa i tak wyskoczy z tego obrazka. A skoro jesteśmy w temacie lodów, to może podzielcie się tym, czy w ogóle lody lubicie, a może wolicie inne słodycze, a może wcale nie jesteście za słodyczami, wolicie jakieś ostre, wykwintne dania jako przekąski, czy jako główne <laughs> danie. Nie no, lodów się nie je jako główne danie. A jeżeli lubicie lody, to może napiszcie, jakie smaki najbardziej lubicie. Czekoladowe, waniliowe, a może jakieś bardziej wyszukane. Na patyczkach tych lodów umieściłam serduszka, bo to dodaje takiej słodyczy dodatkowej. Rysuję te lody w stylu kawaii. To kawaii przez dwa i na końcu, bo już znalazłam, że jest też przez jedno i znaczy zupełnie coś innego. No i w tłumaczeniu z japońskiego oznacza to sympatyczny, uroczy, czarujący, śliczny, słodki, milutki, więc takie jak te moje lody, takie słodziutkie i urocze i uśmiechające się <laughs> od razu do ciebie. Zjedz mnie, zjedz mnie, a przynajmniej naklej mnie gdzieś i żeby ślinka leciała na kolejne lody. Kuszenie w Edenie. Jak już pokolorowałam te lody, to czas na poprawienie obrysu. I zewnętrzny obrys robię grubszym cienkopisem zero sześć, żeby ta linia była taka mocniejsza, żeby te lody jeszcze bardziej były uwypuklone na tym obrazku. No a wewnętrzne linie zrobię cienkopisem zero trzy, tylko żeby poprawić, no te linie już były zrobione, ale przy wymazywaniu gumką czy przy nakładaniu koloru to jednak te linie się po drodze gdzieś troszeczkę gubią, więc żeby je poprawić, żeby je wzmocnić, to jeszcze raz je poprawiam.
No i nareszcie oczka w niebieskim lodzie są zrobione i nabiera całego uroku i krasy. Specjalnie przewróciłam ten obrazek do góry nogami, żeby ręką tam nie porozcierać jeszcze tego schnącego cienkopisu, bo nigdy nie wiadomo, co się może wydarzyć, a chcę, żeby jednak to wyglądało ładnie, a nie byle jak. Tak samo robię obrys zewnętrzny na grubo, te wewnętrzne linie cienkim i jeszcze dodatkowe poprawki, dodatkowe cienie przy oczach czy przy ustach i można wycinać. No i są takie słodkie, rozkoszne lody. Chcielibyście takie naklejki? Podobają Wam się takie? Może macie inne pomysły na naklejki? Ja już tam w głowie kilka mam i sobie nawet gdzieś spisałam, także będę robić kolejne. A jeżeli Wam się podobają i chcielibyście też zrobić takie naklejki, to fajnie by było, żebyście się podzielili tym, co Wam wyjdzie. Oczywiście hashtag Srebrna Igła Zobacz jest nadal aktualny, także jeżeli byście zrobili taką naklejkę i chcielibyście się ze mną podzielić tymi efektami, to skorzystajcie na Instagramie z tego hashtagu. Także jeżeli podobał Wam się pomysł na takie domowej roboty naklejki, to skorzystajcie. Nie zapomnijcie mnie oznaczyć i zostawcie oczywiście jakiś znak po sobie tutaj pod tym filmem. Jeżeli jesteście nowi na moim kanale, to zachęcam do zasubskrybowania, bo filmy pojawiają się przynajmniej raz w tygodniu, regularnie. A z tej strony możecie zobaczyć inne moje filmy bądź playlisty i widzimy się za tydzień w piątek o szesnastej, bądź też wcześniej. Pa!